Co to za język? Nic nie rozumiem.
That spells free. Credit report dot com, baby. Saw their
A ty co za jeden jesteś? Tak, słucham.
Musia nie może zejść z drzewa.
Yy, to ten, ja będę leciał.
Bohater wkracza do akcji!
Co jest?
Wyjdź z mojego auta!
Jestem...
Kurde, blaszka. Budynek i wyspy. Nie. Wracaj! Kurde, blaszka. Ten skoczek. Trzeba mu pomóc.
Wiadomości z ostatniej chwili. Pan iniemamocny nie żyje.
No.
Pan iniemamocny żyje.
Wracaj! Masz bombę!
Chyba mi dysk wypadł.
Welcome to my mind.
Lelo, lelo, lego, lego, lego. O kobiecie można się wiele dowiedzieć na podstawie książki kucharskiej.
Y, uważaj se.
Bomb voyage. Nie. Badzi, y, brodzi, bad bady, bady, elastyna.
Teraz to żadna sztuka.
Co jest?
Ła!
Zabierzcie go i niech jego matka go zabie.
Niech pan posłucha!
Wybuch w budynku spowodował jego matka... Y, to ten, ja będę leciał.
No, a ten bomb...
To nie są te drzwi.
Zaczynamy. Kurde, blaszka.
Niniejszym ogłaszam was mężem i mężem.
Póki śmierć nas nie rozłączy.
Gdzie więc są teraz? Nie żyją.
Przepraszam. Wnioski słucham.
Halo, tu Agatka.
Aha, to, to bardzo się cieszę. Na razie. Przepraszam. Wnioski słucham.
Jesteś chujem!
Aha, to, to bardzo się cieszę. Na razie.
Cholera! Co się stało? Czy Max coś zjebał?
E, ma na mnie zły wpływ.
Coś Łapał go pan?
Tylko nie pyskuj! No! Ale mam ta, ta, ta taśmę. Tym razem mi się wymknie.
Naciśnij jeszcze raz!
Pędzisz! Co? Nic nie będziesz pędził!
Popatrzył na mnie.
No chodź, Wiolka!
I don't feel so good.
Ty w mordę!
Bob, pokrój mu tego kotleta.
O, dysk mi wypadł. O. Może być zadowolona! Może być...
Siema, mistrzu!
Dawno się tak nie uśmiałem.
Orzesz!
Ty w mordę, kopany!
Nie jest dobrze. Siadaj, Bob. Bo cię wyleję.
O, dobrze.
Nie jest dobrze, Bob. Jest.
Zajebiście.
Naciśnij jeszcze raz!
Kocham cię. Kocham, wiesz?
O, dobrze.
Poproszę dwa milkshake'i, dwa pączki, dwa rodzinne kubełki.
Mówi automatyczny pijak, może jeszcze kropelkę.
No jak, raz się żyje. Dzięki.
Nie.
Okej.
Temperatura na jak wulkan Goro siedemdziesiąt siedem stopni.
Kolego, chyba pomyliłeś drzwi.
Jak tak, to przepraszam.
Nie, momencik. Ach.
Proszę.
Proszę. Na twoim miejscu się aż tak nie szarpałbym.
Bon voyage.
Nie jestem żaden...
Bon voyage.
Ani żaden syndrom! Zapomnij!
Ile dałbym, by zapomnieć?
Cały świat...
Bon voyage.
Ty świnko!
Chodź tu, świnko, chodź tu.
Kurde, blaszka.
Tam, papuga!
Nie rozpoznano głosu.
O co chodzi?
Nie rozpoznano głosu.
Chwila, moment.
Moment. Naciśnij jeszcze raz! Nie ten, tamten! Nie ten! Długo mam... Naciśnij jeszcze raz! To był zły pomysł.
Ja to zupełnie nie wiem, po co są całe te...
Cześć!
Zamknij się! Lubię K-pop. Nie lubię porno.
No.
Okej?
Ej, zaczekaj!
Zamknij się!
Za co?
Gazu, gazu! Dawaj, dawaj, dawaj!
Śmiało! Zasuwaj, zasuwaj! Dobrze, Max, dobrze, dobrze! Wracaj! Wolniej, wolniej! Nie tak szybko, poczekaj! Masz bombę! Brawo!
Pop it, walk out, pipe up, rock out, new rich, watch out, little bitch, that's a knockout. Pop it, walk out, pipe up, rock out, new rich, watch out, little bitch, that's a knockout. Pop it, walk out.